Robert Rutkowski, pedagog, psychoterapeuta, wykładowca, autor książek jest dzisiaj razem z nami po to, żeby porozmawiać o przebranżowieniu. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Pierwsza rzecz, czy ten szeroko omawiany dzisiaj reskilling, czyli przebranżowienie, lub upskilling, czyli podnoszenie swoich kwalifikacji, to jest taki temat, który pojawia się już, a może od jakiegoś czasu w gabinecie terapeuty?
Pod tymi nazwami to pierwszy raz, można powiedzieć, tak go definiujemy, natomiast to jest zjawisko w gabinetach terapeutycznych znane od lat, dlatego że ludzie, którzy doświadczają konieczności uczestniczenia w procesie przebranżawiania, bo to słowo jest takie bardzo polskie i znane od wielu lat, tudzież podwyższania swoich kwalifikacji zawodowych, można powiedzieć, że terapeuci mają z tym do czynienia. Ja jestem też, oprócz tego, że jestem terapeutą, jestem również wykładowcą i mam jakby też szkolenia w różnych grupach zawodowych i to jest problem niezwykle istotny, niezwykle ważny, bo jeżeli człowiek doświadczy sytuacji, w której jego byt, jego los się zachybocze, dlatego że chodzą słuchy w firmie, że planowana jest restrukturyzacja, a za tym słowem się kryje niestety redukcja etatów, no to pada blady strach i ludzie często tego nie wytrzymują, dlatego że mają na utrzymaniu rodziny, mają kredyty i chcą, znaczy czują się trochę na wojnie. Czują się trochę jak na wojnie. Ja przywołam bardzo sztywne dane, które opublikowano już bardzo dawno temu w takiej bardzo znanej klasyfikacji poziomu stresu i bodźców, które najbardziej nas stresują, jeśli chodzi o takie zdarzenia społeczne. To utrata pracy jest na tym poziomie, mniej więcej w połowie skali, bo skala jest do 100 i mniej więcej około 50. Między 50 a 60 mamy utratę pracy, mamy ciężką chorobę i zranienie, wypadek, jak również pobyt w więzieniu. To jest podobna skala siły bodźców, więc to pokazuje, jak niezwykle ważną rzeczą jest pozwolenie ludziom takiego miękkiego, płynnego przejścia w inną przestrzeń zawodową, którą my nazywamy upskillingiem. Natomiast w sytuacjach takich trudniejszych no jest jakby potrzebny ten reskilling, czyli jakby całkowite przebranżowienie, no, czy zajęcie się zupełnie inną sferą zawodową. I to wszystko można pięknie zrobić, bo naprawdę mamy na to narzędzia, mamy specjalistów, mamy też ludzi, którzy by ewentualnie chcieli się szkolić, ale trzeba to zrobić naprawdę bardzo tak sympatycznie, z takim uczuciem, bym nawet powiedział, ze strony pracodawcy. No i uczucie pracodawcy, sympatia pracodawcy do pracowników nic nie zdziała, jeżeli po stronie pracownika nie będzie woli, żeby w tym uczestniczyć.
To spójrzmy jeszcze na liczby. Dane pokazują, że 68% społeczeństwa jest gotowa na reskilling. Tylko jak w tej sytuacji połączyć rolę pracodawcy, rolę państwa, aby to się zadziało? Czy jest jakiś taki złoty środek, żeby te sektory mogły się ze sobą dogadać?
Znaczy, Te sektory już są de facto dogadane. Wiadomo, no, zawsze przy takich działaniach w grę wchodzą jakieś tam duże pieniądze na te wszystkie obszary, żeby je zagospodarować. Takim obszarem we wszystkich jakby nowoczesnych demokracjach, społeczeństwach jest trzeci sektor. To są wszystkie organizacje pożytku publicznego, non-profit, które również spełniają od lat taką funkcję readaptacyjną, taką funkcję aktywizacyjną. I sam takie szkolenia kiedyś robiłem dla różnych grup zawodowych przed wieloma laty. Dodam też, że moja mama uczestniczyła też w takim fajnym programie aktywizacji staruszków, bo mama miała 80 lat, jak chodziła na zajęcia z informatyki. Moja mama mnie też szokowała tym, że potrafiła montować filmy na YouTubie. Moja mama bez problemu obsługiwała konto na Gmailu, więc to pokazuje, że skoro 80-latkowie pięknie i płynnie w to wchodzą, doświadczając socjalizacji. Dżumą XX i XXI wieku jest samotność. Dzięki informatyzacji oddalamy to zagrożenie.
To jeszcze tak na sam koniec, jak nie dopuścić do wykluczeń z rynku pracy, które prowadzą później także do dużo poważniejszych skutków zdrowotnych?
Rozmawiać. Rozmawiać, informować, traktować pracowników jak swoich partnerów biznesowych, a nie wyrobników. Ludzie powinni wiedzieć, jaka jest strategia rozwoju firmy i nie powinno się ukrywać nawet trudnych tematów, a szczególnie tych trudnych tematów, bo dzięki temu unikniemy właśnie tego wykluczenia, które jest dramatem osobistym, jest problemem naprawdę nie tylko na skalę małej rodziny, ale również państwa, bo jeżeli się zacznie po stronie małej struktury, jaką jest rodzina, ostracyzm, wykluczenie, to odczuje to również państwo jako to, które będzie zbierać ofiary takich procesów nieumiejętnie prowadzonych.
I niech to będzie puenta naszego dzisiejszego spotkania. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.